Nie wiem, czy sprostamy, ale y, zacznę może od tego, że dyć ty też mieszkasz na Śląsku, a całkiem niedaleko, y, bo chyba tutaj za miedzą.
Ja. No ja w Batorym.
<laughs> Batorym. No to tak, zaczęliśmy po śląsku. Andrzej Ciołek w Sztalugarni. Kilka słów na, żeby tytułem przedstawienia. Ukończył A S P w Katowicach na kierunku grafika warsztatowa, dyplom z medalem obroniłeś w dwa tysiące czternastym roku. Wystawy i osiągnięcia. Amus Konstantin, projekt animacji trójwymiarowej pod dyktando muzyki Góreckiego we współpracy z Gerson Quartet. Wernisaż pokonkursowy w stronę dawnych mistrzów w Uniwersytet w Warszawie. Wystawa indywidualna Akwaforta Baka Kajtychy, również Nowa Awangarda w szybie Wilson, Nasz Człowiek. Wystawa indywidualna Malarstwo Nowy Dekameron w Katowicach, wystawa Malarstwo i grafika Diagnoza Utopia Stref Art Tychy i ostatnia wystawa, mogliście Państwo oglądać w Miejskiej Galerii Sztuki M M, oczywiście w Chorzowie, całkiem niedawno, początek sierpnia. Państwo możecie oglądać obrazy Andrzeja. Jak można się zorientować, są tutaj cykle obrazów, które są zatytułowane, mają swoje tytuły, pochodzą z różnych okresów, Andrzeju, tak?
Z różnych okresów i też jest śląskie słowo, bo są żadła.
Żadła, no właśnie, żadła to ostatni cykl.
No nie tak całkiem.
Trzy?
Ostatni to jest relacja wewnętrzna, ale powiedzmy, że nie jest ważna tutaj ta chronologia.
Nie całkiem. Czy chronologia. Mhm. Ja chciałam Cię zapytać y, o taką rzecz, y, przyglądając się, znając Twoje obrazy od kilku lat, czy Twoje prace nad obrazem można nazwać, tak mnie się kojarzy, y, eksplozją spontanicznej ekspresji. Czy to wychodzi z Twojego wnętrza, czy jest to w jakiś sposób zaprojektowane? Jak to się u Ciebie zadziewa?
Być może też z jakichś zaburzeń, więc nie zawsze z pełnego zdrowia.
Aha.
Z jakiejś Skumulowanej energii, jak mówisz, ekspresji, to nie wiem, czy nie za mocne słowo, zabawy pewnej, tak, z samym sobą, za pomocą innych poniekąd.
Aha. Czyli nie jest to jakby stricte, nie jest to zaplanowane. Piszesz w tej notce swojej, napisałeś, powiedziałeś, poszukuję własnego sposobu interpretacji świata, z pomocą czego przychodzi wyraz emocjonalnych możliwości śladów na płótnie. Motywy nasiąknięte są zarówno psychologicznymi, jak i filozoficznymi wątkami, wyssanymi z codzienności. Rozumiem, że ta codzienność cię inspiruje, chociaż przyglądając się twoim obrazom, no, musimy głęboko wejść, przynajmniej ja, w ten, w ten obraz, w ten przekaz, żeby doszukać się tej codzienności.
To jest trochę grzebanie w banałach, tam jest najczęściej najwięcej do znalezienia i tutaj szperam. W prostych rzeczach, w prostej codzienności.
Tutaj.
Słowa oczywiście to podkręcają w taki sposób, ja nie pamiętam, że ja to napisałem, co przeczytałaś, ale to dobrze może, że przeczytałaś.
Mhm. Aha. Mhm.
Yy, tutaj widzę tą ciekawość, żeby tego nie nazywać zbyt górnolotnie.
Górnolotnie.
Mhm.
Mhm. Twoje, twoje obrazy no, są y, oczywiście nacechowane twoim stylem, takim oryginalnym twoim stylem. Jak, jak, ten, jak to się zadziało, że właśnie skończyłeś studia graficzne, tak? Grafikę. Widziałam twoje prace wcześniejsze. Jak to się stało, że poszedłeś w malarstwo, które notabene jest właściwie takie intertekstualne dla mnie, dlatego że pojawiają się znaki, pojawiają się symbole, znaki liter, cyfr, numery, chociażby w żdżadla, w żdżadłach mamy poetka i numer poetki, mamy poetę i numer poety. Jak, jak to się zadziało, że właśnie poszedłeś w tym kierunku?
No studia z pewnością w jakiś sposób ograniczają.
Mhm.
Yy, piękna jest ta wolność, kiedy można nie mieć nad sobą nauczyciela i człowiekowi się wydaje, że coś wyjdzie. No na pewno jest to stałe poszukiwanie, dlatego są też te cykle, bo się zwyczajnie nudzę i próbuję czegoś znaleźć coś nowego, co, co mnie podkręci, zainspiruje.
Mhm.
I skąd jest tyle symboli? Bo, bo mam taki charakter właśnie, że muszę sobie coś dopowiedzieć. Lubię dopowiedzenia i czasami ten przesyt nawet, prawda, że jest tego za dużo. Może to nawet razić kogoś, drażnić. Yy, ale co, co mnie się podoba, że czasami sam siebie zaskakuję, patrząc w przeszłość, że coś tam sobie zanotowałem i nawet kojarzy mi się to z jakąś konkretną osobą, z konkretnym wydarzeniem, więc trochę takie dzienniki jakby.
Bo y, malujesz cyklami i tutaj, jeżeli Państwo się przyjrzycie, to te cykle są bardzo wyraźnie zaznaczone, bo tu mamy żdżadła, czyli te y, twarze, głowy, prawda? Ale y, tu pojawiają nam się księgozbiory, budynki, szachownice i tak dalej, więc to od razu widać, że to jest inny cykl. Jak to się zadziewa też, że pojawia się nowy cykl, czy ten pierwszy, załóżmy, on jest jakąś inspiracją. Chodzi mi o to, kiedy się kończy ten moment, gdy jesteś już wypalony, gdy już nie ma tej inspiracji, gdy już mówisz, postawiłam ostatnią kropkę czy plamę.
Kiedy się zwyczajnie nudzę danym tematem.
W ten sposób. Czyli nie planujesz wcześniej, jakby tu zakładasz, ten cykl będzie miał, załóżmy pięć, sześć, prawda, blejtramów, przeznaczam i to ten cykl będzie tym.
Wiesz, to chyba trochę jak z pisaniem jest, że gdybym wiedział, co napiszę, to bym tego nie pisał, bo to jest bez sensu, bo bym się w ogóle nie, sam nie zaskoczył, a jak się sam potrafię zaskoczyć czymś, no to jest dodatkowa satysfakcja.
Mhm.
Oczywiście, oczywiście widać tylko to, co jest wybrane, a to, co poszło do kosza, jest zupełnie w innym miejscu.
Mhm.
Tak więc no, uważam, że fajnie bawić się samym sobą i poznawać także siebie, no przez oczywiście świat, który nas otacza, tak? Ale musi to być ciekawe.
Czyli jednak jest to taka wewnętrzna ekspresja i potrzeba i w momencie, gdy ona się kończy, tak, to, to wyładujesz.
Kiedy się wyładuje zwyczajnie.
Mhm.
Jako ludzie często się różnymi ludźmi także nudzimy i różnymi czynnościami, więc zupełnie prawie fizjologicznie.
Mhm. Chciałam Cię zapytać, bo nie wiem, czy będzie, mia- będzie okazja, właśnie o te ożdżadła, które no, są takim, wywodzą się z staropolskiego języka, żdżadło, funkcjonują w języku śląskim nadal. Po prostu dlaczego, dlaczego żdżadła?
Mhm.
Tutaj i głowy, prawda? My w nie wchodzimy, jest, wspomniałam ta, te tytuły, które im nadajesz, które są takie właśnie...
To mogę tylko o tych żadłach?
Tak, tak.
Yy, dlatego no, lustra, wiadomo, prawda? Może też nie, nie każdy kojarzy.
Tak. Mhm, mhm.
Yy, to jest trochę, po pierwsze, jest to trochę krytyka kogoś, jakaś próba portretu psychologicznego, karykatura poniekąd także, ale także z dystansem do siebie, bo być może dzięki temu, że ja innych poznaję, ich wady, także widzę siebie dzięki temu, prawda?
No to jest powiedziane, że każdy człowiek jest naszym lustrem, tak?
Także krytycznie. No i jeżeli mamy refleksję, potrafimy do tego dotrzeć, to jak najbardziej.
W jakiś sposób.
No, mówisz karykatura. Odniosę się do tej poetki z numerem, czy poety z numerem, akurat koresponduje z naszym, naszym portem poetyckim. Czy to karykatura poetki, poety? Tak, takie banalne pytanie.
Już nie pamiętam teraz, wiesz, być może to była jakaś osoba, która mnie zainspirowała, pozytywnie bądź negatywnie, i wylałem swoje emocje, bo być może ta relacja się tak potoczyła, jak sobie nie wyobraziłem tego, ale sporo rzeczy były, które sobie też nie wyobraziłem i mnie zaskoczyły. A dlaczego poetka? Już teraz dokładnie nie pamiętam. Być może ta osoba miała coś wspólnego z poezją albo lubiła pisać, a być może pisała to, czego nie ma. To już indywidualnie, tak.
Czyli to są takie, mhm, czy to są takie momenty, w których y, przychodzi, coś inspiruje, coś intryguje, coś triggeruje i wtedy chwytasz za płótno, farby, pędzel i przenosisz.
Czasami to jest brak dialogu z tą drugą osobą i takie niedopowiedzenia, które zostają, dobrze, żeby były wyrzucone.
No właśnie i, i odnoszę, odniosę się teraz do, do tych opisów, które tutaj są, na przykład przy Żdżadle jedenastym. Rekrutacja na kochankę samej siebie w sobie, rozbite królestwa do wynajęcia. To jest jedno, jeden z tytułów. Poetka numer zero dwa siedem cztery dwa dziewięć jeden. Kogucica a oferty marzeń. Amfiteatr Pink Holocaust. Kolejne, Boska wróżka błyskotka. Te tytuły są jakby, no, z jednej strony mówisz o, o symbolach, dla mnie to jest taka, no, w pewnym sensie anomalia, nie, często dla odbiorcy może być niezrozumiała, niespójna, jakaś dysharmonia, tak? Natomiast i zaskakująca. Chciałam się zapytać, czy nie spotkałeś się z zarzutem, że właśnie te opisy, te tytuły, opisy w jakiś sposób narzucają interpretację twoim obrazom?
Nie spotkałem się, to znaczy do dzisiaj.
<laughs> Nie, to nie znaczy, że ja, że ja jakby, no, że z mojej strony jest to zarzut. Po prostu pytam na to, o tym. Natomiast w jaki sposób one się pojawiają? Czy one są właśnie W momencie, gdy malujesz i przychodzą te słowa, tak, czy w trakcie jest jakiś dialog z stworzonym dziełem i w trakcie zatrzymujesz się, zapalasz papierosa i zapisujesz, prawda, tylko te ułamki tych słów, czy to później jest takie właśnie, aha, skończyłem, patrzysz i pośród tego całego dialogu czy monologu wyłapujesz tylko te pojedyncze słowa, te skrap, skrawki, symbole, które tutaj się pojawiły, chociażby w tych, co zacytowałam. Jak to się zadziewał?
To jest tak, taka trochę żonglerka, tak, tymi słowami. Wiadomo, że one mogą być niezrozumiałe w całości, w jakiś sposób, znaczy nie chcę się też tutaj ograniczać, ażeby wszystko było tak bardzo doskonale zrozumiałe, bo jest też wtedy ten element tajemnicy, prawda? Być może do, do rozszyfrowania tylko przez jedną osobę konkretną, a być może dla bardziej takich wnikliwych, wnikliwych ludzi także jest do rozszyfrowania, prawda? Bo na zasadzie symboli można sobie sporo rzeczy skojarzyć. Nie zawsze, nie wydaje mi się, żeby to było aż tak bardzo narzucające interpretacje. Chociaż mogę się mylić, no oczywiście.
Tak, to wszystko zależy od, od odbiorców, prawda? Jedni y, wolą przyglądać się obrazowi i, i, i odbierać właściwie przez swoją, swoją percepcję wzrokową czy wizualną, bo przecież tutaj chodzi nie tylko o, o to, co widzimy, ale to, w jaki sposób to przetwarzamy i w swojej wrażliwości. Natomiast ja oglądając twoje obrazy, spotykając się z nimi, czasami byłam zaskoczona właśnie tym tekstem, który pojawił się pod, pod nimi. Czy to nie jest tak, że w jakiś sposób, no właśnie, czy nie myślałeś o tym, że narzucasz tą interpretację?
Brałem to pod uwagę i nie przeszkadza mi to w żaden sposób.
Ale nie przeszkadza ci to.
Nie, oczywiście, że nie.
To rozumiem, że to jest nawet prowokuje do, do rozmowy o tych obrazach.
Jak najbardziej, to, to już jest dodatkowy plus.
Mhm. Czy spośród tych obrazów, bo te cykle nie tylko kolorystycznie się odznaczają, temperaturą, walorem, czy któryś z któryś z tych cykli jesteś najbardziej związany? Czy raczej odpuszczasz, tak jak mówisz, wypalasz się, zostawiasz i idziesz dalej?
Te, które chyba nie będą kupione, czyli te, które są faktycznie moje, to jest cykl Żadła, bo one są malowane w formie dzienników, wspomnień, takich szkiców z historii, które gdzieś zanotowałem sobie o konkretnych osobach.
Żadła.
No, czasem zlepek paru osób.
Czyli no, jesteś też właściwie w dobrym miejscu, bo jesteś też poetą.
Za daleko wyciągnięty wniosek.
<laughs> Dziękuję, dziękuję bardzo za, za tą obecność. Myślę, że Państwo z przyjemnością ogromną, ale też właśnie zaintrygowani Twoimi, Twoimi obrazami, będzie można porozmawiać z Tobą. Na koniec pytanie, co obecnie malujesz, bo wiem, że tworzysz cały czas przed spotkaniem naszym tutaj. Wciąż malowałeś, wciąż malowałeś do późna w nocy i jesteś osobą pracującą, ale znajdujesz czas również na tą swoją pasję, na malarstwo. Czy to będą tego typu obrazy, bo musicie Państwo wiedzieć, że Andrzej ma obrazy, w których mamy graficzne wzory, symbole, malowane bardzo, no można powiedzieć przez lupę, bo no i chciałabym Cię zapytać, bo tutaj te żadła są z takim rozmachem, również tamte obrazy, prawda, które są najświeższe. Czy pójdziesz ku takim minimalistycznym, czy nie minimalistycznym, ale właśnie w te graficzne, bardzo symbole, wzory i tak dalej, czy jednak rozmach?
Jeszcze nie wyczerpałem serii, która powstała po relacjach wewnętrznych, banalnie kontynuując relacje zewnętrzne, które również dotyczą ludzi, tylko tym razem trochę bardziej widocznych. Takie spersonifikowane budynki, coś w tą stronę.
Czyli wewnętrznie eksplorujesz, że tak powiem, przyglądasz się, jesteś bacznym obserwatorem ludzi otaczających cię, nie tylko znajomych, ale tak jak mówisz, personifikujesz te budowle, które cię otaczają. Budowle Śląska, rozumiem, tej, tej industrialne, prawda, które też tutaj możemy, możemy znaleźć.
Także, także.
Proszę Państwa, Andrzej również, wydaje mi się, poeta, ale również wiem, że pisze opowiadania.
Tak, zgadza się, piszę opowiadania.
I ostatnie Twoje opowiadanie, czy...
Strasznie chaotyczne.
A, czyli jeszcze będzie potrzeba.
Nie, nie wrócę do tego raczej nie.
<laughs> Zachęcamy, dziękujemy bardzo.
Dziękuję również serdecznie Państwu.
Dziękuję serdecznie, Andrzeju.